Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj będziemy dalej kontynuowali rozwiązywanie zadań z użyciem równania ruchu dla ruchu jednostajnie zmiennego. No, przy okazji najtrudniejsze zadania z rzutu pionowego, z rzutu ukośnego. Znaczy szczególnie tam trudniejsza będzie ta część matematyczna, bo samo rozwiązanie, idea rozwiązania będzie dzięki właśnie równaniu ruchu dość prosta, no ale troszkę to matematyczne rozwiązanie końcowe się skomplikuje, bo zwykle powstaną nam zawsze równania kwadratowe. Trzeba będzie liczyć deltę, jeden z pierwiastków równania kwadratowego. Tak? No to więc dzisiejszy temat można zapisać: ruch jednostajnie zmienny, rozwiązywanie zadań. I zadanie pierwsze, tu przeczytam treść, bo ponieważ piszę jak kura pazurem, więc tak, dwa ciała poruszają się wzdłuż tej samej prostej z takim samym przyspieszeniem równym 3 metry na sekundę do kwadratu. W chwili początkowej odległość między nimi wynosiła 2000 metrów. Po jakim czasie pierwszy samochód, niech będzie to samochód, niech będą samochody. Pierwszy samochód dogoni drugi, jeżeli w chwili początkowej ich prędkości wynosiły odpowiednio 30 metrów na sekundę i 10 metrów na sekundę i poruszały się one w tym samym kierunku. W jakiej odległości od początkowego położenia pierwszego samochodu dogonił on drugi samochód? Oblicz prędkości samochodów w momencie spotkania. No, z tymi samochodami to troszkę będzie, patrząc na wyniki końcowe ich prędkości, to będzie troszkę przesada, to też jakieś samochody przyszłości by to były, no ale kto wie, może takie będą. Więc wypiszmy dane. Więc odległość, początkowa odległość między tymi pojazdami czy tymi ciałami to 2000 metrów czy 2 km. Prędkość pierwszego początkowa 30 metrów na sekundę, prędkość początkowa drugiego 10 metrów na sekundę, przyspieszenie obu takie same jest 3 metry na sekundę do kwadratu. No i tam szukamy czasu, po jakim się spotkają. Ten pierwszy dogoni drugi, bo pierwszy porusza się szybciej. Zresztą, znaczy reszta treści będzie widoczna na rysunku, to nie jest pełna jeszcze treść. Więc po jakim czasie pierwszy dogoni drugi, w jakim miejscu, w jakiej odległości od miejsca, w którym był na początku, ten pierwszy dogoni drugi i prędkości końcowe w momencie właśnie, gdy pojazdy będą w tym samym miejscu, prędkości końcowe zarówno pierwszego, jak i drugiego pojazdu. No więc narysujmy tą prostą, wzdłuż której te ciała się poruszają i skojarzmy z tą prostą oś X. Najlepiej skierować tą oś X, jeżeli mamy wybór, zgodnie ze zwrotami obu prędkości. Tu informacja właśnie, że oba samochody poruszają się w tym samym kierunku, więc kierujemy tą oś zgodnie właśnie z tymi prędkościami. Pierwszy samochód jest tu z tyłu, drugi jest z przodu i teraz ten pierwszy goni tego drugiego. No jest jakaś nadzieja, że go dogoni, ponieważ V1, prędkość tego pierwszego jest większa od prędkości tego drugiego. No teraz jest pytanie, czy to, że ten pierwszy, drugi przyspiesza, czy to spowoduje, że jakieś komplikacje w tej pogoni. No to właśnie wniosek końcowy będzie bardzo, bardzo ważny. No i tu skorzystamy z równania ruchu, ogólną postać równania ruchu dla jakiejś osi x. To tu mamy, to jest współrzędna położenia początkowego, plus minus, jeden z tych znaków trzeba wybrać, oczywiście to jest prędkość początkowa razy czas. My zamiast delta t napiszemy później t, żeby uprościć sobie życie, czy tak jakbyśmy mierzyli stoperem, czyli w chwili początkowej jest na stoperze równe, znaczy wskazanie jest 0, więc wskazanie końcowe stopera jest również czasem trwania tego zdarzenia. No i plus minus, też zaraz powiem o tych znakach. To jest przyspieszenie razy czas do kwadratu, czas trwania ruchu do kwadratu przez 2. I teraz, kiedy jest przed prędkością lub przed przyspieszeniem, przed wyrazem zawierającym prędkość albo wyrazem zawierającym przyspieszenie plus, no wtedy, gdy wektor prędkości początkowej lub wektor przyspieszenia jest skierowany zgodnie z osią. I to osobno dotyczy tego prędkości, osobno przyspieszenia. Jeżeli wektor prędkości początkowej, czyli na przykład V1 jest zgodny z osią, a jest zgodny, to w tym miejscu znak będzie plus. Gdyby był przeciwny, ale nie jest, to byłby znak minus. I teraz, jeżeli wektor przyspieszenia, ponieważ oba samochody przyspieszają, to przyspieszenie jest zgodne, wektor przyspieszenia jest zgodny z prędkością, jeżeli chodzi o zwrot, kierunek też jest taki sam, jeżeli wzdłuż prostej się poruszają, więc przed przyspieszeniem będzie też znak plus w tym miejscu. No i próbujemy napisać właśnie równanie ruchu dla ciała pierwszego i drugiego. My tu troszkę nawet skomplikujemy, czyli bardziej ogólny wzór znajdziemy, ponieważ gdybyśmy my wybierali właśnie współrzędne na osi tej x, to z pewnością właśnie tak jak ja tu wybrałem w miejsce współrzędnej tego ciała pierwszego, byśmy wybrali ten punkt, nadalibyśmy mu współrzędną 0, a współrzędna tego punktu drugiego, czy tego ciała drugiego miałaby 2000 metrów, tak? Ale rozwiążmy to zadanie bardziej ogólnie. Załóżmy, że na przykład ten ruch jest obserwowany z jakiegoś innego miejsca niż z tego lub z tego. Na przykład gdzieś na przykład to miejsce może leżeć z jednej strony, z drugiej tych ciał, na przykład z tej strony. I wtedy byśmy przypisali temu miejscu, z którego obserwujemy, współrzędną równą 0 i wtedy tu współrzędna tego tego samochodu początkowa byłaby równa jakoś xp1, a współrzędna położenia początkowa położenia samochodu drugiego byłaby xp2. Ale mówię, że gdybyśmy my wybierali w tym zadaniu, to byśmy wybrali współrzędną w tym miejscu na z pewnością pewnie 0, a tu byłoby 2000 metrów, żebyśmy unikali ujemnych współrzędnych. Ale my rozwiążemy bardziej ogólnie. No więc piszemy równanie ruchu dla ciała pierwszego. No to jest współrzędna położenia początkowego plus wyraz ten v1 razy t, już pominiemy, zamiast delta t napiszemy t, tak jak już mówiłem dlaczego. Piszemy plus, ponieważ wektor prędkości początkowej dla ciała pierwszego jest zgodny z osią x. I plus a delta t, a t kwadrat przez 2, plus, ponieważ wektor przyspieszenia to jest ruch prostoliniowy przyspieszony, a więc wektor przyspieszenia jest zgodny z prędkością, a jednocześnie jest zgodny z osią x. I to jest najważniejsze, że wektor a jest zgodny z osią x i dlatego tu jest znak plus. Gdybyśmy my tą oś moglibyśmy skierować nawet w drugą stronę. Wtedy w tym miejscu byłby znak minus, bo wektor prędkości byłby przeciwny do tej osi i tu też byłby minus, ponieważ wektor przyspieszenia też byłby przeciwny tej osi, ale po co komplikować sobie życie. I podobnie równanie ruchu dla ciała drugiego. Te znaki z tych samych powodów są tu plus i też plus. No i teraz, skoro pytamy się o czas, po którym spotkają się, no to znaczy jak się spotkają, to będą w tym samym miejscu, czyli współrzędna położenia w tym momencie x1, x2 będzie taka sama. No więc porównujemy x1 z x2, wstawiamy w miejsce x1 prawą stronę pierwszego wzoru, w miejsce x2 prawą stronę drugiego wzoru. Wstawiliśmy właśnie przy a, nie pisaliśmy tu indeksu A1 lub A2, ponieważ było powiedziane, że przyspieszenie obu ciał jest takie samo, tak więc nie będziemy mnożyli zbędnych niewiadomych. Dobrze, musiałem komputer wyłączyć, się zaciął. No i teraz w takim razie jakbyśmy przenieśli ten wyraz at kwadrat przez 2 na drugą stronę, by się skrócił z tym wyrazem. To bardzo istotna ta część zadania właśnie, to będziemy zaraz o tym powiemy, do czego to prowadzi, jaki jest wniosek. I teraz poprzenosimy wyrazy zawierające czas na jedną stronę, a wyrazy nie zawierające czasy na drugą stronę. I teraz akurat ja przeniosłem na takie strony, żeby ta różnica była dodatnia, bo u nas jest xp2 jest większe od xp1, więc tak przeniosłem te wyrazy, żeby było tu xp2 minus xp1.
I wtedy przenoszę tu i teraz jak wyłączę czas przed nawias, to też to V1 jest większe od V2, więc ta różnica też będzie dodatnia. I przekształcam wzór, obliczam z tego czas, czyli dzielę przez ten nawias, podzieliłem, ten licznik jest dodatni, mianownik też jest dodatni, więc nie ma problemu. I nasze XP2 minus XP1 to jest odległość odtąd, to jest XP2 minus XP1, to jest odległość od tego miejsca do tego miejsca, czyli to jest nasze L. Nasze L, więc to jest L przez V1 minus V2. Wstawiamy wartości liczbowe, no dość proste liczby są dobrane, także to 30 minus 10 to jest 20, skraca nam się, to jest, wychodzi nam 100 sekund. No i teraz chcielibyśmy wiedzieć, w którym miejscu te pojazdy spotkają się. No to wystarczy wstawić tą godzinę do równania na przykład pierwszego albo do równania drugiego. Nie ma tu żadnego, nie ma znaczenia do którego, ale właśnie, ale my, nie, bo tam jest pytanie, właśnie, no, jest to znaczenie pewne. Znaczy my pytamy się, w jakiej odległości te pojazdy spotkają się od położenia, znaczy od miejsca, w którym pierwszy samochód wyruszył, tak? Czyli kiedy od momentu, kiedy wyruszył, czy od miejsca, w którym w chwili początkowej był pierwszy samochód, do miejsca, w którym się spotkały, czyli my potrzebujemy odległość od tego miejsca do tego miejsca. Ponieważ my przyjęliśmy współrzędną położenia początkowego pierwszego samochodu jako 0, więc wstawiamy do tego wzoru wyrażenia. W miejsce xp1 0, tak? W miejsce, i tu mamy, uwaga, tu jeszcze patrzymy, o, w miejsce, mamy, no, powtórzyłem, to jest wzór na x1, czyli ten wzór tu powtórzyłem. W miejsce xp1 wstawiamy 0, w miejsce v1 30 metrów na sekundę, ten czas, który obliczyliśmy tu, wstawiamy tu 100 sekund, plus 3 metry na sekundę do kwadratu, razy też 100 sekund do kwadratu, 100 sekund do kwadratu przez 2. No to tu 0, 30 razy 100 to 3000, tu sekundy się skrócą, zostaną metry. No i to będzie jeszcze 100 do kwadratu to będzie 10 tysięcy, 3 razy 3 będzie 30 tysięcy, przez 2 to 15 tysięcy metrów, ponieważ sekunda kwadrat skróci się z tą sekundą kwadrat, która tu się pojawi po podniesieniu do kwadratu tych 100 sekund, tak? No i teraz 3000 metrów plus 15 tysięcy metrów, to razem jest 18 tysięcy metrów, czyli 18 kilometrów. I ponieważ my przyjęliśmy, że położenie, bo na razie obliczyliśmy współrzędną położenia tego miejsc, punktu, w którym ciała się spotkały, tak? A ponieważ my przyjęliśmy, że współrzędne położenia początkowego pierwszego ciała jest równa 0, no to jest nic innego, tylko odległość od tego punktu do tego punktu, czyli od miejsca, w którym ciało pierwsze było na początku. Czyli to ciało pierwsze musiało przebyć drogą równą 18 km do miejsca spotkania. No i jeszcze tu nie ma tego pytania, czy jest to pytanie o prędkości. Nie jest. Oblicz prędkości samochodu w momencie spotkania. No to w takim razie przypominamy sobie, że prędkość końcowa w ruchu jednostajnie przyspieszonym to jest prędkość początkowa powiększona o ten czynnik A razy delta t. No zamiast delta t u nas jest t. Gdyby był ruch jednostajnie opóźniony, to była prędkość początkowa pomniejszona o ten czynnik A razy delta t. Więc mamy wzór na prędkość końcową pierwszego ciała, to jest prędkość początkowa tego ciała plus A razy t. No to prędkość początkowa to jest 30 m na sekundę, przyspieszenie 3 m na sekundę, no i ten czas właśnie obliczyliśmy, to jest 100 sekund, czyli otrzymujemy 30 m na sekundę plus 300 m na sekundę, bo tu sekunda, ten kwadrat się skróci z sekundą, raz to będzie 330 m na sekundę. I podobnie prędkość końcową ciała drugiego, też to ciało poruszało się ruchem jednostajnie przyspieszonym, więc prędkość końcowa to będzie prędkość początkowa powiększona o ten czynnik A razy delta t, ale zamiast delta t piszemy t. No i wstawiamy wartości, wychodzi nam 310 m na sekundę. I zauważmy, że jeżeli te oba ciała poruszały się z takim samym przyspieszeniem, to względna prędkość tych ciał nie uległa zmianie. Na początku ta względna prędkość to była różnica prędkości 30 metrów na sekundę i 10 metrów na sekundę. Czyli w ciągu każdej sekundy odległość między nimi zmniejszała się o 20 metrów. To oznacza ta względna prędkość. I widzimy, że ta względna prędkość, czy w tym przypadku będzie to różnica prędkości tej końcowej drugiej i pierwszej, 330 minus 310, to jest też 20 metrów na sekundę. Też 20 metrów na sekundę, czyli ta względna prędkość nie uległa zmianie, mimo że oba ciała poruszały się z ruchem jednostajnie przyspieszonym, ale właśnie z tym samym przyspieszeniem. To jest bardzo istotne. Czyli także gdybyśmy na przykład dwa ciała w polu grawitacyjnym rzucili pionowo do dołu, jedno z prędkością 30 metrów na sekundę, a drugie z prędkością 10 metrów na sekundę, to ich względna prędkość nie ulegałaby zmianie. Co to znaczy? Że gdybyście byli na przykład jednym z tych ciał, albo by takie dwie rakiety poruszały się do dołu, byśmy rozpędzili je na początku, tylko byśmy rozpędzili do prędkości właśnie V1 i V2 i potem już by spadały do dołu bezwładnie, ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem bliskim 10 metrów na sekundę do kwadratu, to względna prędkość tych dwóch ciał byłaby cały czas 20 metrów na sekundę, czyli różnica 30 minus 10, ponieważ ich przyspieszenie byłoby takie samo, równe właśnie przyspieszeniu ziemskiemu. To jest bardzo istotne.